Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na filmik, w którym wspólnie razem zajmiemy się tą starą jabłonią oraz innymi drzewkami w ogrodzie warzywnym. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia. Na moim kanale dowiecie się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym, z drzewkami owocowymi, z gotowaniem D I Y. Dzisiaj zapraszam, będziemy ciąć starą jabłoń. Teraz pokazuję Wam wszystkie przyrosty, które ta jabłoń ma od poprzedniego, w, ogólnie w ostatnim roku. To są wszystkie nowe przyrosty. Są to takie pędy dzikie, y, które rosną na wprost, prosto do góry i te wszystkie pędy będziemy przycinać. Te, które rosną pionowo, one są cienkie, wiotkie, nie będzie z nich nic, tylko będą zacieniać gałązie starsze i te, które będą owocować, więc będziemy te wszystkie przycinać. Trochę tych gałęzi jest, za, najwięcej jest ich tutaj w środkowej części, ale na tych bocznych, starszych gałęziach jabłoni również się zdarzają, więc te wszystkie dzikie przyrosty będziemy wycinać. Będziemy wycinać też, chociaż ta jabłoń już w tamtym roku przeszła przeze mnie ym, takie większe cięcie, ale jeżeli macie jeszcze bardziej zaniedbane drzewka w ogrodach, to przycinamy wszystkie te, które się krzyżują, które są po prostu za wysoko i tak nie damy rady z nich zbierać. U mnie jest trochę za wysoko, ale już zostawiam, bo w poprzednim sezonie było mocne cięcie, było takie mocne, mocne cięcie i przycinamy, wiadomo, wszystkie te, które się krzyżują, które są połamane, uszkodzone, które za bardzo wystają i nam przeszkadzają. Jak przycinamy? Bierzemy sekator i jak najbliżej pnia, gałęzi tej, której zostawiamy. Dlaczego jak najbliżej? Ponieważ dzięki temu pozwalamy ranie się zabliźnić. Tak jak tutaj widzicie, było cięcie bardzo dobrze zrobione, poprowadzone i te rany są ładnie zabliźnione. W niektórych miejscach odstają i będą odstawać, bo po pierwsze nie jesteśmy w stanie zbyt dobrze dociąć, zbyt blisko. Jak, no wiadomo, możemy wziąć większy sekator i próbować, ale niektóre cięcia już są stare i z nimi nic nie zrobimy i lepiej zostawić. Mimo wszystko to się zabliźni. Tniemy w ładny, słoneczny dzień. Fajnie jakby była temperatura na plusie, ale nie jest wymagane, żeby te rany się trochę przeschły, zabliźniły też lekko już tak, wiecie, żeby nie wdała się żadna choroba grzybowa zbyt szybko. Przycinamy tak wszystko, co nam nie odpowiada. Jeżeli mm, zrobimy takie cięcie, to jabłoń się nam odwdzięczy. Na pewno będzie pięknie owocowała, czy w tym roku, czy w przyszłym, ale na pewno zaowocuje. Wiadomo, tniemy, Tyle, ile potrzebujemy, ale też pamiętajcie o rozsądku, żeby nie przyciąć wszystkiego. Ja powiem szczerze, przytnę dość dużo, ale naprawdę w tamtym roku drzewko było mocno prześwietlone od środka, więc jeżeli tutaj ładnie to widać, że gałęzie rozchodzą się na boki z głównego pnia i tak fajnie drzewko w środku jest w miarę puste. Mogłoby być jeszcze bardziej. Tutaj taki efekt końcowy. U mnie tak zostaje drzewko. Tutaj jeszcze dosłownie dwie, trzy gałązki, które są takie dzikie, które rosną prosto, ale ja ich nie dostanę i zostawiam. Może jak znajdę drabinę albo kogoś poproszę, to mi przytnie, ale na chwilę obecną już jest super. Już jest naprawdę super. Jak widzicie, wszystkie te pędy, które szły w górę, takie proste, są przycięte. I wygląda drzewko elegancko. Środek jest prześwietlony, gałęzie raczej na siebie nie nachodzą, co jest ważne, żeby się nie zacieniać. Nie ma zostawionych zbyt dużo też gałęzi, wtedy będą jabłka po prostu większe, a nie będzie ich tak bardzo dużo. Tutaj są moje jeżyny. Ach, te jeżyny wyglądają jak wyglądają. Zajmiemy się teraz nimi. Powiem tak, tu są jeżyny kolcowe i bezkolcowe. Bardzo zależy mi na tym, żeby jak najmocniej rozrosły się jeżyny bezkolcowe, bo jednak łatwiej są, łatwiejsze są w uprawie, nie kują i lepiej smakują nam. Jeżeli chodzi o przycinanie, to wycinamy te pędy, na których były owoce w poprzednim sezonie. Wszystkie te pędy są przeważnie albo uschnięte, albo i tak z, nic, z, ni-, z nich nic nie będzie. Tutaj jak widzicie, widać dokładnie, na której gałęzi były owoce, bo zostały jeszcze albo zasuszone, yy, albo podgnite, ewentualnie yy, widać te szypułki, które są. Więc przycinamy te wszystkie, przycinamy też te, które są ze zmianami chorobowymi, uschnięte, połamane i które nam nie odpowiadają. Lepiej zostawić mniej niż więcej. Będą owocować na tych nowych, młodych przyrostach, więc te najstarsze wycinamy. Uważajcie, bo mocno kują, jeżeli macie kolcowe, tak jak ja. No, ubolewam nad tym, że jest to wszystko wymieszane, ale postaram się tak ładnie prześwietlić i zostawić tylko to, co jest nam tak naprawdę potrzebne, to co będzie owocować. Pozostawiam też jak najwięcej tej jeżyny bezkolcowej. Jeżeli chodzi o sadzonki, to myślę, że na pewno mnóstwo tutaj nowych znajdę, bo jak roślinka tylko dotknie ziemi, to ona się automatycznie ukorzenia, więc jest bardzo ekspansywna. Jeżeli macie mały ogród, no to nie polecam. Tutaj kotek, drugi, jeden, drugi. Ten nawet się bawi myszą, jak dobrze się przyjrzycie, no bez komentarza. <laughs> Ale dobry znak, że umią polować. I tutaj są te sadzonki, o których Wam wspominałam. Mnóstwo się ukorzeniło nowych.
Niestety są w większości przypadków to te kolcowe. Bezkolcowa też dość ładnie się yy, ukorzenia, więc te, co są bezkolcowe, zostawię i wsadzę. Te kolcowe, no wyrzucę. Wyrzucę na kompostownik, nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Potem myślę, że to trochę przeschnie na tym kompostowniku, przesuszy się, przesuszy się i nie powinno rosnąć, ale jak wyjdzie, tak zobaczymy. Jak widzicie, przycinam teraz bezkolcową i cały czas widzę, że jest suchy patyk, suche drewno i myślę, że trzeba będzie przyciąć, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale przyciąć do samego dołu, no bo jeżeli cały pęd jest uschnięty, to z niego po prostu nic nie będzie. Widocznie w tamtym sezonie dobrze na tym pędzie owocowały roślin, owocowała roślinka i niestety w tym roku wypuści sobie nowe, z czego się cieszymy. Na tych nowych pędach będą też super zbiory i super owoce. No jak widzicie, do samego dołu muszę wszystko przyciąć. Niestety cały pęd nadaje się do wycięcia, mimo że wyglądał jakby jeszcze żył, ale niestety nie. Ale ten z boku jest super, nic mu nie jest. A z tego może wypuści, tutaj jest trochę zielonego, więc zostawiam. Powinna ta roślinka wypuścić, ewentualnie od korzenia odbije z nowymi pędami. To są rośliny, których raczej zabić się nie da, pozbyć z ogrodu też nie, jak już je zaprosimy, więc dużo cierpliwości wymagają. Bardzo mocno się rozrosły, jeżeli chodzi o jeden sezon, więc no, ciężko powiedzieć, czy to dobrze, czy to źle. Tutaj, jak widzicie, bielę sobie drzewka. Potem jeszcze pokażę Wam co i jak. Tu taki efekt końcowy. W zasadzie pokażę Wam, jak wyszły te moje um, jeżyny. Zaraz na końcu. Tutaj mam wybielone, wyplewione. Chwalę się, patrzcie i podziwiajcie. W końcu znalazłam odrobinę czasu, ładną pogodę i wyplewiłam. Tutaj są agresty, tutaj jest, tam była porzeczka, tutaj kolejny agrest, tutaj kolejny agrest. No agrest kuje masakrycznie. Jejku, są takie odmiany bez kolców? Bo nawet nie wiem, bo bym chyba kupiła, bo tak kuje, że ojejku. Tutaj są kolejne drzewka wymalowane. Widać, że nawet mi to idzie dzisiaj, ale to nie jest praca z jednego dnia, to już jest drugi dzień. Tutaj są te moje jeżyny. No, wygląda wszystko teraz ekstra. Da się przejść, jest sukces, także cieszymy się wszyscy. W końcu da się normalnie przejść. Zostały tylko te pędy, które powinny. Jest ich nie za dużo, ale zobaczymy, jak będą owocować te rośliny w tym roku. Myślę, że będę musiała pryskać kilka razy. Na pewno czymś specyficznym do jeżyn przeznaczonych, bo w poprzednim roku były problemy z owocami, bardzo szybko zamierały, zasuszały się, więc widać, że jest problem, z którym postaram się w tym roku wygrać. Teraz pokażę Wam, jak bielimy drzewka. Oczywiście Oczywiście przypominam o zabezpieczeniu dłoni, okulary, maseczka ewentualnie. Co do wapna, ja polecam zrobić sobie, no po pierwsze zgodnie z instrukcją, jaką zaleca producent. U mnie producent powiedział, napisał w zasadzie, żeby zrobić konsystencję kwaśnej śmietany, gęstej śmietany, więc ja sobie taką konsystencję zrobiłam i jestem z tego mega zadowolona, bo w poprzednim roku zrobiłam zbyt rzadkie i wszystko się chlapało, lało i cudowało i to było naprawdę niebezpieczne i mogło dostać się do oka, odpryski i tak dalej. W tym roku jest dużo łatwiej mi malować. Naprawdę, jak widzicie, utrzymuje się to wapno na pędzlu, nie zsuwa się, nie spada. Super konsystencja do bielenia, naprawdę mega. Teraz po co bielimy? Po pierwsze, jestem trochę spóźniona, ale lepiej późno niż wcale, bo powinnam to wybielić przed tą dużą, silną zimą, która była, przed tymi mrozami, minus dwudziestoma stopniami i tak dalej. Powinien to być grudzień, początek grudnia, początek stycznia, maksymalnie koniec stycznia, a u mnie jest połowa lutego prawie, ale to nic. Ważne, że jest bielone, jak dla mnie. W, w przyszłym roku zrobię to wcześniej. Bielimy po to, aby w momencie, kiedy przychodzą mrozy, drzewko oczywiście zamarza, soki w drzewku zamarzają. Później przychodzi, wiecie, ładniejsza pogoda, w dzień wychodzi słoneczko, rozgrzewa bardzo mocno to drzewo, drzewo i zaczyna kora pękać. W momencie, kiedy drzewka mamy wybielone, promienie odbijają się słoneczne i wtedy ta kora tak się szybko nie nagrzewa, to drzewko też nie, wszystko zachodzi wolniej i ta kora nie pęka. Kora jeżeli pęka, no to wiadomo, nic dobrego dla drzewka to nie jest, ryzyko infekcji grzybiczych i tak dalej, wiecie, nic zdrowego dla drzewa to to nie jest, więc dlatego bielimy. Powiem tak, do jakiej wysokości bielimy i co dokładnie. Bielimy na pewno główny pęd naszego drzewa, główny konar, ten najgrubszy od samej ziemi tak naprawdę do wysokości jakiej chcemy. Najlepiej półtora, do, nie tak metr, trochę powyżej metra od ziemi. Wiadomo, bielimy tą część, ten tak jakby główny konar, po to, aby drzewko, hmm, jakby wam to powiedzieć, było najbezpieczniejsze w momencie, kiedy i też największą powierzchnię bielimy, prawda? Bo jeżeli przykładowo popęka nam kora na gałęziach, no to odetniemy sobie na takich malutkich, tych bocznych, ale jeżeli popęka nam ten główny konar, to może no po prostu no nie będziemy wycinać, bo byśmy musieli wyciąć całe drzewo, więc bielimy najważniejsze części drzewa. Ja tutaj taki dość wysoki powiem szczerze, wysokości. Teraz jeszcze taka informacja, które drzewka bielimy. W zasadzie możemy bielić wszystko, na czym nam zależy, zarówno owocowe, jak i dekoracyjne rośliny. Ja bieliłam nawet trochę winogrono, yy, agresty. Bielimy drzewka owocowe najczęściej. Te najstarsze również. Najbardziej zależy nam na tych najmłodszych, ale jeżeli na jakimś drzewku takim starszym zależy Wam również mocno, to też oczywiście zachęcam, ale wiadomo, czym większe drzewo, tym dużo więcej czasu nam zejdzie, nie każdy takim czasem dysponuje, to też będą dodatkowe koszty, bo jednak wapno, mimo że nie jest tań, nie jest drogie, to jeżeli mamy bardzo dużo drzew w ogrodzie, w sadzie i są bardzo duże, to tego wapna naprawdę można dużo zużyć. Teraz zapraszam Was do kuchni na szybki przepis na racuchy. Kto uwielbia racuchy, łapka w górę, z czym najchętniej jadacie. Same, może z jabłkami, a może z czymś innym. Chętnie poczytam. Jeżeli macie swój ulubiony przepis, to też chętnie przetestuję Wasz. Na początek zaczynamy od mleka, dwieście mililitrów mleka. Później dodajemy drożdże, trochę soli, cukru i dwa jajka w zasadzie. No i oczywiście mąka. Najpierw robimy taki rozczyn, później będziemy ponownie zostawiać do wyrośnięcia i będziemy już smażyć. dwadzieścia pięć gramów drożdży. Teraz będzie cukier, jakieś dwadzieścia gramów. Myślę, że nie więcej, ja daję przez pół. Odrobina soli, dosłownie szczypta wystarczy. Ja to sobie daję teraz na malutki ogień, żeby podgrzać mleko, ale pamiętajmy, że nie może się zagotować, bo już są tam drożdże. Jeżeli jesteście mniej ostrożni albo chcecie mieć większą pewność, to drożdże wsypujemy sobie do miseczki, a tam tylko rozgrzewamy mleko. Już do miski mam wbite dwa jajka. Wlewam to mleko lekko podgrzane, rozmieszane z cukrem, solą i drożdżami. Teraz mąka. Wystarczy, tak Wam powiem, jakieś dwieście trzydzieści gramów mąki. To dane ciasto nie jest takie gęste. Będziemy nabierać potem łyżeczką i smażyć na odrobinie oleju. Najpierw rozczyn, ja sobie dokładnie wszystko mieszam i będziemy zostawiać do wyrośnięcia. Myślę, że na jakieś pół godziny. Najlepiej jak w jakimś cieple, jeżeli jest u Was troszkę chłodniej, to może zejść odrobinę dłużej. Później będziemy dodawać resztę mąki, porządnie wszystko mieszać i ponownie zostawiać do wyrośnięcia. Jak widzicie, u mnie rozczyn ładnie wyrósł. Teraz dodaję resztę mąki.
I wyrabiamy. W zasadzie to tyle. Jeżeli wyrośnie wszystko super, to będziemy smażyć. Mały ogień dajemy po, myślę, takiej większej łyżeczce, w sensie łyżce tej dużej, na patelnię i smażymy z dwóch stron do zarumienienia. One jeszcze urosną podczas smażenia i będziemy mogli, mogli się zajadać. Jeżeli chcecie, chcecie dodać jakieś owoce, do, to można dodać do ciasta teraz na przykład starte jabłka lub w momencie smażenia do poszczególnych placuszków do środka. Różne są opcje. Można dodawać naprawdę wiele ciekawych produktów, czy też na słodko coś. W tym odcinku to wszystko. Ja Was zachęcam do obejrzenia innych filmików, do lajkowania, subskrypcji. Dziękuję wszystkim tym, którzy subskrybują kanał. Trzymajcie się ciepło. Cześć!